Santa Maria. Ręcznie budowana drewniana replika w skali 1:1 okrętu flagowego pierwszej wyprawy Krzysztofa Kolumba z 1492 roku. Tak jak oryginał, łajba ma około 21 metrów długości i wyobraźcie sobie czymś takim teraz przez 2 miesiące płynąć przez otwarty ocean, nie wiedząc, co jest na końcu i czy w ogóle coś tam jest. Ja wykupiłem sobie 3-godzinny rejs z kotwicowaniem w pobliżu jednego z najwyższych klifów na świecie, gdzie można skakać ze statku do morza. I zobaczymy, jakie to będzie. Mam nadzieję, że warunki wiatrowe pozwolą na to, żeby rozwinął żagle. 42 euro kosztuje takie coś w 2024 roku. Funchal na Maderze. Podchodzicie do budy, o tamtej, prosicie bilet, dostajecie bilet, wsiadacie i jazda. Na pokładzie jest bar, serwis jest w języku portugalskim i angielskim. Na kotwicowaniu można sobie naprawdę skakać do wody, jeżeli tylko warunki pozwalają, a dzisiaj pozwalają. Po drodze można trafić delfiny, rzadziej, acz też można trafić wieloryby. Mam nadzieję, że to będzie fajna przygoda. Było to moim marzeniem. Jakie to jest małe, nie? Smołą klejone belki. Morning. No? Dawaj do niego. Dawaj, dawaj. Wszystko dla nas.
Okay. Okay, thank you very much. Now you just need to wave and smile for the people.
Thank you.
Thank you.
Thank you too.
Okay, thank you.
No i moje pierwsze w życiu wyjście na Ocean Atlantycki. Na drewnianej 21-metrowej łupinie. Wy widzicie stolicę Madeiry, Funchal. Wy widzicie stolicę Madeiry, Funchal. Fale po południowej stronie wyspy nie są takie duże jak po północnej. Po północnej są około 2-3 razy większe, ale i tak pięknie tym buja. Zapowiada się naprawdę wspaniała zabawa.
Ale jazda. Rufa statku. Tak wygląda kabina, w której w oryginale urzędowałby sam Krzysztof Kolumb. Max 10 metrów kwadratowych, łóżko. Krzysztof Kolumb nie miał takich specjalistycznych sprzętów, ale mógł prosić inne siły o to, żeby mu pomogły w razie problemów. Piękny rejs, naprawdę każdemu polecam Maderę i rejs Santa Marią. Słuchajcie, nowoczesnym jachtem na delfiny możecie popłynąć na każdym jednym morzu na świecie, na którym są jachty i delfiny. Santa Marią robioną ręcznie według oryginału możecie popływać tylko na Maderze.
Jest Cabo Girao. Tutaj, tam dokładnie gdzie pokazuję palcem, teraz za moje dwie liny się ukrywa. To jest drugi najwyższy klif w Europie. Jeden z najwyższych, o ile nie drugi najwyższy na świecie. Z tarasu widokowego do plaży, do poziomu oceanu jest 586 metrów wysokości. 586. Stojąc na górze macie pod nogami mapy Google, tym bardziej, że podłoga jest ze szkła. No i tutaj za chwilę będziemy się zatrzymywać i będzie możliwość wykąpania się w oceanie. Żeby uzmysłowić wam tak naprawdę wysokość tego klifu, tego Cabo Girao. Widzicie teraz całość. Tutaj jest punkt widokowy, 586 metrów nad poziomem morza. To jest plaża. A tutaj macie te cienie, te zacienione skały. To wyobraźcie sobie, że wszystkie wieżowce Warszawy, z Pałacem Kultury włącznie, stawiamy sobie w jednym rzędzie i robią za te cienie. To mniej więcej jest ta skala wysokości. 40-50 piętrowe budynki tak wyglądają w porównaniu do tego klifu. 586 metrów wysokości. A tu taka pierdółka, 450 metrów. Słowo się rzekło, idziemy tą nogą karmić rekiny. Pierwszy raz w życiu robię coś takiego. Zobaczymy, jak będzie. Santa Maria de Colomba, Funchal, Madeira. Idziemy pływać do otwartego oceanu. No to co, majątek zapisuję na siostrę.
No.
Foka 24.
Anda, anda.
Anda cá, eu vou descendo e depois
It's just a little boy, just one second.
Eu vou deixando, Danilo.
Coś pięknego.
Ana Santiago.
3 godziny minęły, nawet się człowiek nie zorientował kiedy i koniec tych przyjemności. No nie było okazji płynąć pod żaglami, troszkę szkoda, ale rejs uważam za bardzo udany i bardzo wartościowy, naprawdę polecam. 42 euro to nie jest jakaś tragedia za taką atrakcję. Pamiętajcie, że to jest statek ręcznie budowany. On był budowany na Expo 98 albo 88 w ubiegłym wieku w Portugalii. Jest zrobiony naprawdę na tyle starannie i dokładnie według tego, jak wyglądały ówczesne statki, jak tylko dało się z dokumentów z czasów wypraw Kolumba to ogarnąć. Piękny rejs. Jutro płynę jeszcze raz.